Dzień dobry. Czas na chwilkę odpocząć od wielkich klubów, od Realu Madryt, od Barcelony, od Atletico, bo i tak kotłuje się na szczycie tabeli Primera División do tego stopnia, że jeszcze pewnie będzie kilka sposobności, żeby nagrać odcinki poświęcone właśnie tym klubom. Natomiast ostatnio było troszkę mniej o klubach mniejszych, a jest w Hiszpanii jeden klub, który wzbudza absolutnie skrajne emocje. I powiem Wam, że przygotowując ten odcinek, uznałem, że puszczę sobie w tło Jose Bordalasa, sympatycznego szkoleniowca Getafe, i wpisałem sobie na YouTubie Jose Bordalas. Co mi wyskoczyło? Jose Bordalas spina z Quique Setienem. Historia konfliktu Bordalasa z Marcelino. Jose Bordalas kontra Erik ten Hag. Jose Bordalas kontra Julen Lopetegui. O co poszło? Ta historia jest niesamowicie długa, no bo rzeczywiście Jose Bordalas jest dzisiaj trenerem, który wzbudza zdecydowanie najbardziej skrajne emocje w piłce hiszpańskiej. Bordalas, trzeba powiedzieć to jasno, dokonał rzeczy fenomenalnych z zespołem Getafe. To znaczy, to jest facet, który, żeby tutaj zarysować całą historię właśnie tego trenera, to jest facet, który najpierw poprowadził Deportivo Alaves do Primera División, natomiast tam władze doszły do wniosku, nie, to jest raczej taki trener, który bardziej będzie pasował do niższych lig hiszpańskich, gdzie bardziej liczy się walka, a mniej piłka. Więc podziękowano Bordalasowi, zatrudniono Mauricio Pellegrino, to była bardzo dobra decyzja, Alaves awansowało między innymi do finału Copa del Rey, rozwinęli się Marcos Llorente, Theo Hernandez i tak dalej. Nikt po Bordalasie nie płakał. Natomiast Bordalas w tym czasie przejął Getafe. I tak, najpierw poprowadził to Getafe do awansu do Primera División, później zajął z tym Getafe spokojne ósme miejsce, później piąte, ostatnio także ósme, a po drodze spisywał się świetnie także w Lidze Europy, gdzie potrafił wyeliminować Ajax Amsterdam. Oczywiście w tle były gigantyczne dyskusje na temat samego stylu Getafe, o którym za chwilkę powiem nieco więcej. Natomiast teraz nagle wszystko się posypało. Teraz Getafe konkretnie w tym momencie zajmuje piętnaste miejsce w tabeli Primera División, ma pięć punktów przewagi nad strefą spadkową. Za chwilkę ta przewaga może zmaleć do czterech oczek i pojawiają się takie pytania, co tutaj się stało? Dlaczego to Getafe zupełnie się posypało? Bordalas na swoją obronę używa takich całkiem racjonalnych argumentów, twierdząc, że jedynie Real Madryt w ostatnich latach był w stanie z sezonu na sezon powtarzać sukcesy, że tego nie dokonał ani Bayern, ani Liverpool, a my przez trzy lata utrzymywaliśmy się w top osiem Primera División, gdzie Getafe budżetu top osiem absolutnie nie ma. Natomiast jeśli chodzi o Getafe, wydaje się, że po pierwsze ta ekipa poniekąd została przeczytana przez rywali, a a jednak prezentuje styl bardzo charakterystyczny, a po drugie wydaje się też, że doszło do pewnego zmęczenia materiału. Bordalas pracuje z tą ekipą już pięć lat, a ostatnio Angel Torres, czyli prezes Getafe, także dość kontrowersyjna postać, powiedział takie zdanie, które szczerze mówiąc mną wstrząsnęło, bo jednak rzadko zdarza się, żeby, żeby poniekąd pracodawca tak wypowiadał się na temat swojego podwładnego. Mianowicie Angel Torres powiedział, że cykl trenera powinien trwać trzy lata i niektórzy czasem mają problem z przyznaniem się do błędu. Oczywiście był to atak wymierzony w stronę Jose Bordalasa, który miał nadzieję, że po tych wielkich sukcesach, jakie odnosił z Getafe w ostatnich sezonach, no bo ósme miejsce to jest wielki sukces. To jest po prostu jak trofeum i w pewnym momencie nawet można było się zastanawiać, kto jest najlepszym hiszpańskim trenerem w tym konkretnym momencie. No i Bordalas w top trzy z pewnością by się znalazł. Natomiast Bordalas cały czas musi zmagać się z takimi zarzutami, że jego ekipa prezentuje antyfutbol i rzeczywiście to się zgadza. I praktycznie ten temat wraca za każdym razem. On w pewnym momencie zaczął wyglądać jak taki człowiek, który musi toczyć walkę praktycznie z całym światem, że te zarzuty spotykają go z każdej strony, że czuł się prześladowany. No trochę wyglądał na takiego gościa, który idąc na przykład na konferencję prasową wiedział, że znowu będą te zarzuty, że znowu będą zarzuty. Natomiast faktycznie Getafe zdarzają się, zdarza się bardzo dużo takich spotkań, kiedy ten efektywny czas gry piłką jest niewielki. Z drugiej strony Bordalas odpowiada, no okej, ale to nie jest antyfutbol, bo my z kolei gramy bardzo wysoko i staramy się bardzo wysoko tę piłkę odbierać, żeby nie być gołosłownym. Czwarty najwyższy odbiór w lidze. Także jeśli chodzi o ustawienie linii obrony, ona też stoi bardzo wysoko, może nie na poziomie Barcelony, ale blisko. Ale coś się posypało i ta drużyna po prostu przestała osiągać pozytywne wyniki. Taki piłkarz, który niedawno występował jeszcze w Getafe, a który ten klub opuścił, Faisal Fajr, przyznał, że tym głównym winowajcą jest po prostu Jose Bordalas i że piłkarze mogą mieć zwyczajnie dość jego metod. A te metody są naprawdę ultra wymagające. To znaczy Getafe w tej piłce hiszpańskiej funkcjonuje troszkę jak taki obóz wojskowy. Wiecie, jak wygląda piłka hiszpańska? Kiedyś o tym opowiadał Bartłomiej Pawłowski w wywiadzie dla Przeglądu Sportowego i wydaje mi się, że ten trend został utrzymany, że zdarza się, zdarzają się piłkarze, którzy nie do końca podchodzą do swoich obowiązków profesjonalnie, którzy nie dbają o siebie. Nie każdy jest jak Casemiro, który gdzieś instaluje obok swojego domu komorę hiperbaryczną i który liczy wszystkie kalorie i tak dalej, i tak dalej. Wielu jest zawodników, którzy wychodzą z założenia, że na bazie swoich umiejętności mogą po prostu budować swoją karierę, ale nie w Getafe. Tamte wymagania są naprawdę niesamowite i tam minimalna nadwaga kończy się tym, że płacisz naprawdę bardzo wysokie kary i nie możesz sobie pozwolić na żadne odstępstwo od normy, no bo z drugiej strony, jeśli chcesz grać tak, jak, jak oczekuje tego właśnie Jose Bordalas, to musisz być wyżyłowany po prostu do granic. Natomiast, tak jak powiedziałem, w tym sezonie nie wygląda to już tak dobrze. I sam Bordalas pytany, co się stało, twierdzi, że problem jest przede wszystkim ze zdobywaniem bramek. Ale jeśli spojrzymy sobie na stałe fragmenty, bo często tak bywa w kontekście drużyn, które grają dość defensywnie, że one bronią się stałymi fragmentami. W tym sezonie przed tą ostatnią kolejką jeden gol z wolnego, jeden gol z rożnego. Jeśli w tym momencie spojrzymy sobie na najskuteczniejszych piłkarzy Getafe, to są dwie takie postaci, które strzeliły zaledwie po pięć goli. Z jednej strony Angel z drugiej Jaime Mata. Brakuje tutaj wybitnego goleadora. Kimś takim miał okazać się Enes Ünal, czyli facet, który ostatnio z Barceloną wywalczył rzut karny i ten rzut karny na bramkę zamienił. Natomiast w kontekście Ünala widać raczej taką cały czas jazdę na nazwisku, to znaczy Villarreal, Levante, Valladolid, teraz Getafe. Cały czas ten facet uchodzi za wielki talent tureckiego futbolu, a to jest rocznik dziewięćdziesiąty siódmy, więc już wypadałoby po prostu zacząć strzelać, a, a tego jednak Ünal nie jest w stanie zagwarantować, więc tych bramek brakuje. Bordalas też tłumaczy się tym, że ta kadra nie jest wystarczająco szeroka, że kiedy on patrzy na ławkę rezerwowych, to nie za bardzo ma po kogo sięgnąć. I myślę, że ci, którzy oglądali ostatnie spotkanie Barcelony z Getafe, no widzieli po prostu, kogo ten facet wprowadził. Tam wchodzili zawodnicy z rezerw bez jakiegokolwiek przetarcia w Primera División albo po, po kilku minutach tak naprawdę w hiszpańskiej elicie, postaci absolutnie anonimowe. Natomiast Angel Torres, czyli prezes klubu, ma kontrargument, okej, ale gdybyśmy grali w europejskich pucharach, to ta kadra byłaby szersza. Też po drodze oczywiście w trakcie tego sezonu dochodziło, tak jak wspomniałem wcześniej, do kilku takich scysji José Bordalasa z różnymi trenerami. Między innymi z Julenem Lopetegim, to był chyba taki najgłośniejszy konflikt, bo w ostatnich latach najszerzej dyskutowano o tych, o tych spinach z Quique Setienem, głównie o styl z Marcelino, tam iskry szły wielokrotnie, też zdarzały się takie sytuacje, kiedy Marcelino potrafił, już chyba prowadząc nawet Athletic, spóźnić się delikatnie na mecz po to, żeby nie przywitać się z José Bordalasem. Ja też słyszałem od pewnego trenera, który pracował w niższych ligach hiszpańskich, że, że José Bordalas jest takim gościem, do którego momentami można stracić szacunek przy okazji spotkań, że on delikatnie przesadza. A jeśli chodzi o ten konflikt z Julenem Lopetegim, on narodził się w takiej sytuacji, kiedy Djené bardzo ostro sfaulował Lucasa Ocamposa. I właśnie Bordalas tłumaczy to tak: gdyby to nie było Getafe, to po prostu stwierdzilibyśmy, oczywiście nie cytuję dosłownie, ale taki był przekaz, stwierdzilibyśmy, no ostry faul, czerwona kartka, okej, zapominamy, Djené pauzuje, jedziemy dalej. Natomiast jako że jest to Getafe, equipo de autor, jak to się mawia w Hiszpanii, czyli drużyna autorska, bardzo często w, o Getafe w Hiszpanii mówi się, używa się takiego stałego zwrotu Getafe de Bordalas, Getafe Bordalasa i to jest chyba taka drużyna, dwie są takie ekipy, Cadiz de Cervera i Getafe de Bordalas, to po prostu każdy faul generuje od razu taką aferę. I w pewnym momencie doszło do naprawdę takiego konfliktu pomiędzy Lopetegim a, a Bordalasem, że Lopetegui miał użyć słów powszechnie uważanych za nieparlamentarne i Bordalas domagał się wręcz przeprosin. Natomiast później taka sytuacja miała miejsce także przy okazji rywalizacji z Osasuną. Może nie tak ostra i trochę Bordalas zaczyna nawet w tym środowisku trenerskim uchodzić za persona non grata, a jako że okazuje się, że inne ligi niekoniecznie doceniają to, czego on dokonał w Getafe, bo on wielokrotnie powtarzał, że marzy o pracy w Calcio, że tym jego absolutnym Everestem powinna być Roma, że uwielbia ten klub i tak dalej. Nikt się po niego nie zgłasza. To jest zaskakujące, bo wydaje się, że na takiego trenera, który wprowadza antyfutbol, no ale jednak antyfutbol, który jest skuteczny, powinno być zapotrzebowanie w niektórych ligach. Natomiast jak się okazuje, niekoniecznie i ten rynek na razie dość, dość brutalnie, dość negatywnie zweryfikował właśnie Jose Bordalasa.
Bordalas ma też dwa kontrargumenty, gdy słyszy, że ten jego styl to jest po prostu antyfutbol. Z jednej strony odpowiada, gdybym ja miał innych piłkarzy, to nie grałbym w taki sposób. Gdybym miał takich piłkarzy jak Barcelona Johana Cruyffa, to na pewno nie gralibyśmy tak, jak gramy teraz. Drugi kontrargument brzmi, ale inni od nas kopiują, więc wcale nie jesteśmy tak źli, jak niektórzy nas malują. No bo rzeczywiście, od kiedy Getafe zameldowało się w Primera División, dało się zauważyć taki trend w hiszpańskiej piłce, trend bardzo niepokojący, o którym mówiłem niedawno przy okazji nagrywania odcinka o kryzysie ogólnie w La Liga, że faktycznie zdarzali się trenerzy, którzy starali się poniekąd kopiować ten styl José Bordalasa, wychodząc z założenia, że jeśli mierzysz się z wielkimi rywalami, no to antyfutbol pomoże ci przetrwać. I coś takiego można było zauważyć, zwłaszcza w tych słabszych ekipach, między innymi właśnie w Deportivo Alavés. Okej, to może nie zawsze jest antyfutbol, ale nazwijmy to tak, że jest to futbol bardzo bezpośredni, bardzo pragmatyczny, proste środki, długie podania, wysoki napastnik typu Joselu w Alavés ma zgrać do skrzydłowego, później dośrodkowanie i gol albo nie gol. I rzeczywiście taki trend dało się zauważyć, że, że wielu trenerów coś takiego kopiuje, natomiast teraz mam wrażenie, że dochodzi nie do jakiegoś radykalnego zwrotu w drugą stronę, natomiast do jednak delikatnego odwrócenia trendu i wydaje się, że dzisiaj znów piłka hiszpańska poniekąd zaczyna wracać do swoich korzeni. To znaczy, jeśli spojrzymy sobie na Beniaminka, który awansował do Primera División, czyli Hueskę, prowadził tę ekipę Michel, trener, który zdecydował się na futbol jednak dość atrakcyjny. Futbol zupełnie nie przynoszący pozytywnych wyników, ale futbol jednak oparty na takiej stricte grze piłką. Futbol, który docelowo miał być elegancki, wyrafinowany i tak dalej. Deportivo Alavés teraz pozbywa się Abelardo, którego druga przygoda ze Stadio de Mendizorroza okazała się kompletnym niewypałem, tylko jedno zwycięstwo. I po kogo sięgają? No nie po jakąś kalkę José Bordalasa, tylko, tylko po Javiego Calleję, szkoleniowca wychowanego jednak w Villarreal, gdzie liczy się gra piłką, gdzie liczy się futbol właśnie taki wyjątkowo estetyczny. Huesca za Pachety to też nie jest futbol jakiś prymitywny, absolutnie nie powiedziałbym. Dlatego wydaje się, że dzisiaj znów idziemy w drugą stronę i żeby jeszcze dodatkowo uargumentować tę tezę, wystarczy zwrócić uwagę na to, kogo obecnie rozpatruje Getafe, gdyby José Bordalas z tym klubem się pożegnał. Dlaczego się nie pożegnał? Ponieważ mamy czasy pandemii i zwolnienie trenera po prostu by dużo kosztowało. Dlatego między innymi Walencja nie wyrzuciła Javiego Gracji, ponieważ trzeba byłoby mu wypłacić bardzo duże odszkodowanie. Getafe też musiałoby zapłacić jakąś konkretną sumkę Jose Bordalasowi, no i oczywiście Getafe, jako że klubem najbogatszym nie jest, woli tego uniknąć. Getafe jest klubem, który w dużej mierze, w dużej, do jakiegoś tam stopnia opiera się na wypożyczeniach i teraz tak naprawdę pół kadry, niemal pół kadry to są piłkarze, którzy nie mogą być w stu procent, w stu procentach pewni, czy w tym klubie pozostaną na kolejny sezon, bo albo kończą się kontrakty, albo są wypożyczeni i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wracając do, do tego, o czym mówiłem, w pewnym momencie mówiło się o tym, że, że ta atmosfera w Getafe stała się gęsta do tego stopnia, że Bordalas wyleci, że piłkarze mają go dość, że, tre-, że prezes ma go dość. W pewnym momencie nawet Przy okazji jednego z konfliktów, właśnie chyba z Julenem Lopetegim, Bordalas narzekał otwarcie, publicznie, nie między wierszami, tylko wprost, że nie podoba mu się to, że w trakcie tej trudnej sytuacji nie dostał wsparcia ze strony klubu. I pamiętam taki wywiad przeprowadzany w jednej ze stacji radiowych i dziennikarz pytał Bordalasa, no ale jakiego wsparcia? No po prostu ze strony klubu. Ale od kogo? Ze strony klubu. Ale od prezesa? Nie, chodzi mi po prostu o ludzi z klubu. No dobra, to dyrektora? No nie, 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 chodzi mi o ludzi z klubu. No i troszkę się tak Bordalas wysypał, no bo to, to jest oczywiste, że chodziło o prezesa, no przecież nie o kierownika drużyny, czy nie o panią pracującą w administracji, czy o księgowych. Oczywiście chodziło o prezesa i tutaj ten konflikt oczywiście narasta, troszkę pod przykrywką takich oficjalnych wypowiedzi Bordalasa, że nie, że te relacje są znakomite i tak dalej, natomiast ewidentnie widać od dłuższego czasu, że nie są. Ale jakie informacje pojawiały się wtedy, kiedy wielu twierdziło, że, Bordala, że Bordalas ostatecznie wyleci? Mianowicie kandydatem głównym do zastąpienia tego trenera miał być Robert Moreno, czyli były szkoleniowiec Monaco, były asystent Luisa Enrique między innymi w reprezentacji Hiszpanii, ale też w Barcelonie, no i przede wszystkim były selekcjoner reprezentacji Hiszpanii właśnie wtedy, kiedy Luis Enrique zmagał się z tragedią rodzinną. To tylko pokazuje, że Getafe chciało odejść od tego stylu, który proponował José Bordalas. Być może Angel Torres doszedł do wniosku, że albo ten styl się wypalił, albo po prostu trzeba poszukać czegoś zupełnie nowego. Mało tego, Robert Moreno to był główny kandydat, pozostali kandydaci Albert Celades, czyli facet, który prowadził Walencję ze zmiennym, powiedzmy, szczęściem albo, albo bez większego szczęścia, ale generalnie funkcjonował w reprezentacjach młodzieżowych Hiszpanii czy w reprezentacjach juniorskich, a jeśli, a jeśli prowadzisz reprezentację młodzieżową Hiszpanii, no to siłą rzeczy musisz stawiać niekoniecznie na tiki-taka, ale jednak na atak pozycyjny i grę dużą liczbą podań przy dużym posiadaniu piłki. To też pokazuje, że Torres czegoś takiego chciał. I Rubi, który też kojarzy się bardziej z taką piłką niż z antyfutbolem. To pokazuje, że być może pomysł Jose Bordalasa w Getafe się wypalił. Aczkolwiek w pewnym momencie nawet sam Bordalas, myślę, że mogło dojść do takiej sytuacji, kiedy mógł dostać nawet jakieś takie wotum nieufności ze strony prezesa na zasadzie: słuchaj, zmień to trochę, bo po pierwsze nie da się na ten styl patrzeć. Był taki mecz chociażby pomiędzy Getafe a Deportivo Alaves w tym sezonie, kiedy gra piłką tam trwała czterdzieści czy pięćdziesiąt kilka minut, naprawdę absolutnie nie dało się na to patrzeć, ponieważ trafiło do Getafe w ramach wypożyczenia dwóch piłkarzy, którzy ten styl mieli odmienić, mianowicie Carles Aleñá, wypożyczony z Barcelony, a także Take Kubo, któremu nie poszło w Villarrealu i który został wypożyczony z Realu Madryt. To miała być taka kolejna trampolina w karierze Take Kubo, troszkę jak Majorka, i miało to wypalić o tyle, że miałby bliżej do Madrytu, że trenerzy z Realu mieliby blisko na Koliseum Alfonso Perez, żeby Japończyka oglądać, i rzeczywiście ci piłkarze wprowadzili się do zespołu Getafe bardzo obiecująco, zwłaszcza te pierwsze minuty Take Kubo były, no właśnie, bardzo obiecujące, ale im dalej w las, Tym bardziej mogliśmy się utwierdzić w przekonaniu, że, że Kubo po prostu ma pewne braki, że to nie jest tak, że Unai Emery po prostu się na niego uwziął, tylko że w dalszym ciągu ten piłkarz jeszcze nie jest tak w stu procentach przygotowany do gry w tym profesjonalnym futbolu, aczkolwiek uważam, że gdyby przykładowo Robert Moreno, Celades albo Rubi przejęli Getafe, to takie Kubo mógłby grać tam nawet pierwsze skrzypce. Carles Aleñá, bardzo chwalony przez Bordalasa, w miarę się dostosował, natomiast to też nie jest jakiś wybitny zawodnik, żeby było jasne. Za chwilkę Barcelona będzie musiała podjąć decyzję a propos właśnie Aleni, czy przedłużać to wypożyczenie, czy w ogóle co z tym piłkarzem robić, bo wygląda na to, że ten jego czas na Camp Nou przeminął, chyba że znów dojdzie do jakiegoś nieprawdopodobnego przełomu. Ale z drugiej strony zdarzają się też piłkarze, którzy potrafią ten pobyt w Getafe wykorzystać fenomenalnie i po prostu rozwinąć się w wielu aspektach. Dwóch środkowych pomocników, Nemanja Maksimowicz i Mauro Arambarri, to są zawodnicy, którzy spokojnie mogliby trafić już teraz do mocniejszych drużyn. Może niekoniecznie na poziomie Atletico, ale takich ekip z Ligi Europy jak najbardziej. No i przede wszystkim Marc Cucurella. To jest facet, który przede wszystkim swoim charakterem, tym, że sprawdził się i w Eibar, i w Getafe, i wcześniej w sumie w rezerwach Barcelony także wyglądał obiecująco i zahaczył już o reprezentację Hiszpanii i odgrywa ba- bardzo ważną rolę w hiszpańskiej młodzieżówce i potrafi zagrać na dwóch pozycjach, bo to jest i skrzydło, i lewa obrona. To jest taki zawodnik, który przerósł już Getafe absolutnie pod każdym względem, więc rzeczywiście zdarzają się tutaj tacy piłkarze, którzy mogą powiedzieć, rozwinąłem się u Jose Bordalasa i wybór Getafe był dobrym pomysłem. Czy tak powiedzą Aleñá i Kubo na dłuższą metę, to się okaże. Jak zakończy się ta cała historia? Podejrzewam, że Getafe ostatecznie utrzyma się w Primera División, no bo jednak ma zbyt mocną kadrę, żeby z ligi spaść. Są słabsze drużyny i to zdecydowanie. Natomiast wydaje się, że po tym sezonie jednak panowie Torres, a także Bordalas podadzą sobie ręce i po prostu podziękują sobie za nieprawdopodobnie owocną współpracę. Raczej nie będzie tutaj happy endu właśnie dla Jose Bordalasa. Dzisiaj mówi się o tym, że Walencja jest zainteresowana właśnie tym szkoleniowcem, że, że Bordalas po prostu ma trafić do zdecydowanie większej marki, teoretycznie mocniejszego klubu i tam też ma postarać się przynajmniej zrobić wynik ponad stan, bo niewykluczone, że ta kadra Walencji odchudzana tak naprawdę od wielu miesięcy po prostu stanie się dość przeciętna jak na standardy Primera División i że po prostu potrzebny będzie tam szkoleniowiec, który jest w stanie wycisnąć z piłkarzy coś więcej niż to, co oni dawali do tej pory. A po kogo sięgnie Getafe? No właśnie. Być może dojdzie tutaj do takiego absolut, absolutnego zwrotu akcji, jeśli chodzi o samo podejście do piłki, jeśli chodzi o styl. No i sam jestem ciekaw, jak ta konfrontacja dwóch światów, to zderzenie dwóch zupełnie różnych filozofii, czyli Getafe kojarzone z piłką totalnie antyhiszpańską, plus trener, który będzie starał się prawdopodobnie wprowadzać właśnie atak pozycyjny i tego typu grę, jak to się sprawdzi. Myślę, że to będzie jeden z takich najciekawszych eksperymentów do śledzenia, natomiast fakty są takie, że jeden ze zdecydowanie najlepszych trenerów w Hiszpanii ostatnich lat, ale też może nie najlepszych trenerów w Europie, ale no top kilkanaście powiedzmy jak najbardziej, Po prostu wypalił się w tym momencie i być może po prostu potrzebuje chwili przerwy, a być może, być może piłkarze mają dość, być może ten Faisal ma tam rację. W każdym razie ta historia pod tytułem Getafe i Bordalas prawdopodobnie zmierza teraz do końca. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tak jak powiedziałem kilka dni temu, raz na jakiś czas będą tutaj pojawiały się odcinki o mniejszych klubach. Mam świadomość, że nie będzie tutaj klikalności na poziomie Barcelony, Superligi, Realu Madryt i tak dalej. Natomiast w takich klubach czasami dzieje się także wiele ciekawych rzeczy, nad którymi warto się pochylić. Dziękuję Wam za komentarze, za łapki w górę, także za zainteresowanie. Dzisiaj, jeśli oglądacie ten filmik w poniedziałek, słyszymy się przy derbach kraju Basków Eibar kontra Real Sociedad, Eibar, który prawdopodobnie za chwilkę także pożegna się z hiszpańską elitą. A w czwartek słyszymy się w Canal Plus także przy rywalizacji Granady z Barceloną. Bądźcie z nami. Na razie.